Witam serdecznie, nazywam się Monika i dzisiaj pokażę Wam, jak szydełkować ścieg tkany. Od czego zaczynamy? Oczywiście będziemy potrzebowali włóczki, sznurka oraz odpowiedniego rozmiaru szydełka. Ja na potrzeby tego filmiku przygotowałam sobie sznurek 5 mm oraz szydełko 9 mm. Wybrałam sznurek grubszy ze względu na to, żeby było łatwiej pokazać, gdzie dokładnie należy się wbić szydełkiem. Jeżeli ktoś jest początkujący w szydełkowaniu, to też rekomendowałabym użycie grubszego sznurka 3 czy 5 mm, ze względu na to, że będzie łatwiej wykonać te pierwsze rzędy, ponieważ bardzo istotne jest miejsce, gdzie należy wbić szydełko, a przy grubszym sznurku po prostu to będzie lepiej widoczne. Zaczynamy od magicznego kółeczka. Ja w opisie zostawię link do filmiku, gdzie szczegółowo omawiam, jak zrobić magiczne kółeczko, także w tej chwili to tylko pokażę tak na szybko. Czyli owijamy sznurek wokół dwóch palców, krzyżujemy, wbijamy się szydełkiem pod ten sznurek, pobieramy sznurek roboczy, przeciągamy, tworzy nam się tutaj taka na szydełku pętelka. Jeszcze raz pobieramy sznurek roboczy, przeciągamy przez oczko, które jest na szydełku. I w tej chwili już mamy naszą pętelkę zabezpieczoną, nic się tutaj nam nie rozsypuje. Teraz, w zależności od tego, jaki projekt macie do wykonania i według ile tych półsłupków początkowych powinniście mieć wykonanych, to wykonujecie. Ja wykonam po prostu 6 półsłupków. Jak wykonujemy półsłupek, wbijamy się tutaj w tą właśnie pętelkę, w środek, pobieramy sznurek roboczy, przeciągamy, mamy dwa oczka na szydełku, pobieramy sznurek roboczy i przeciągamy przez dwa oczka, które są na szydełku. I w ten sposób wykonujemy 6 półsłupków. I 6. Tutaj mamy troszkę dość dużą tą przerwę, tutaj w tym pośrodku, w tym oczku, w tej pętelce, więc ciągniemy za tą końcówkę i ściągamy. Trzeba użyć troszkę siły, ale można ściągnąć i praktycznie nie ma już tej przerwy.
I zamykamy nasz rząd oczkiem ścisłym zamykającym, czyli wbijamy się w pierwsze tutaj oczko naszego rzędu, pobieramy sznurek roboczy i przeciągamy ten sznurek przez oczko robótki i przez oczko, które jest na szydełku. Już mamy pierwszy rząd zrobiony. I teraz przechodzimy do rzędu drugiego i teraz zaczynać będziemy robić właśnie ten ścieg tkany. W ramach wyjaśnienia, normalnie robiąc słupek, półsłupek, oczko ścisłe i tak dalej, wbijaliśmy się tutaj. Po prostu wbijaliśmy się pod to oczko. Natomiast przy ściegu tkanym ważne jest, żeby wbić się między. Jak tu widzicie, jest oczko, jest jedno oczko i zaraz drugie oczko wychodzi i tutaj jest takie łączenie jak gdyby tych dwóch oczek. Lub jak wolicie spojrzeć, tutaj mamy dwa sznurki, dwa sznurki, natomiast tu po środku też widać to łączenie. Musimy się wbić tu właśnie między tą parę tych sznurków. Dwa sznurki i dwa sznurki. To pomiędzy te dwie pary musimy się wbić. Czyli tutaj jak jest łączenie, znaczy jedno oczko wychodzi z drugiego. I ważne jest, że jeżeli sobie odwrócicie robótkę, to ważne jest, aby nasze szydełko wyszło tutaj między te dwa pionowe sznurki i pod tym sznurkiem poprzecznym. O, między te dwa sznurki, czyli nawet można sobie pomagać palcami, żeby tutaj dobrze się wbić i wejść między te dwa sznurki. Już to demonstruję. Czyli zwracamy uwagę, żeby wbić się między tutaj te dwa oczka i jednocześnie sprawdzamy z tyłu, żebyśmy się dobrze wbili. O, widzicie? Wbijam się między te dwa pionowe sznurki i pod ten sznurek jeszcze poprzeczny.
Dlatego ten drugi rząd jest z reguły najtrudniejszy. I teraz, jak mam już dobrze wbite szydełko, pobieram sznurek roboczy, przeciągam przez robótkę, mam dwa oczka na szydełku, jeszcze raz pobieram sznurek roboczy i przeciągam przez dwa oczka, które są na szydełku. I znowu, ze względu na to, że robimy jak gdyby podstawę tego okręgu i musimy robótkę poszerzać, to jeszcze raz wbijamy się w to samo oczko. I dokładnie tak samo jak wcześniej. Wbijamy się między, wyszliśmy prawidłowo, pobieramy sznurek roboczy, przeciągamy, jeszcze raz pobieramy sznurek roboczy i przeciągamy przez dwa oczka, które są na szydełku. I dwa oczka już mamy zrobione. Przechodzimy do kolejnego i robimy dokładnie to samo, czyli pomiędzy dwoma oczkami się wbijamy, sprawdzamy, o, i w tej chwili, zobaczcie, w tej chwili ja źle wbiłam szydełkiem. Wbiłam się obok tych dwóch pionowych sznurków. Czyli muszę teraz szydełko cofnąć i wbić się jeszcze raz. Jak mówię, nawet można sobie palcem pomóc, żeby tutaj dobrze się wbić. Teraz wbiłam się prawidłowo, więc pobieram sznurek, przeciągam. Mam dwa sznurki na szydełku, dwa oczka. Pobieram sznurek i przeciągam przez dwa oczka, które są na szydełku. I znowu dokładnie w to samo oczko. I znowu pobieram sznurek, przeciągam, pobieram sznurek i przeciągam przez dwa oczka, które są na szydełku. I w ten sposób robimy do końca rzędu. Ja doszłam do końca już rzędu, teraz będę rząd zamykać. Pokażę Wam, jak zamknąć rząd, żeby nie było tutaj tego widocznego tego łączenia. Wyjmujemy szydełko z naszej pętelki, wbijamy się szydełkiem teraz w oczko, ale od tyłu do przodu. Zaplatamy sobie na szydełko tą naszą pętelkę, przeciągamy Znowu sobie spuszczamy to oczko i teraz się wbijamy tutaj, bo to jak widzicie powstało nam następne tutaj oczko. Jest oczko, jest oczko, czyli musimy się znowu wbić tu między te dwa oczka. Na początku jest to troszkę trudne. Udało się. I teraz pobieramy sznurek roboczy. Ważne jest, żebyśmy nie zgubili tego oczka, które żeśmy tutaj przeplatali. Mamy teraz jedno oczko na szydełku i jedno takie luzem. To nakładamy to oczko luzem na szydełko, pobieramy sznurek roboczy i przeciągamy sznurek przez dwa oczka, które są na szydełku. I w ten sposób przechodzimy do rzędu drugiego. Drugi rząd robimy 2, 1, 2, 1, czyli zasada jest dokładnie taka sama. Musimy się wbić tu między te dwa oczka. I się źle wbiłam. Pobieramy sznurek roboczy, przeciągamy, pobieramy sznurek roboczy i przeciągamy przez dwa oczka, które są na szydełku. I w kolejnym robimy podwójnie. I znowu tutaj, gdzie są połączenia jak gdyby dwóch oczek. W tej chwili już troszeczkę widać, tak, że jak jest tu połączenie tych dwóch oczek, tworzy nam się taka literka V. Więc czym robótka będzie bardziej rozłożysta, większa, tym będzie to lepiej widoczne, że wbijamy się w środek tej literki V. Teraz jeszcze tego dokładnie nie widać, więc jeszcze ostrożność musimy zachować. Czyli tu robimy dwa razy w to samo oczko i w kolejne robimy raz. I znowu dwa razy, dwa razy się wbijamy w to samo oczko. Robimy dwa półsłupki w to samo oczko i z boku jeden półsłupek w kolejnym. W ten sposób robimy znowu do końca rzędu. I dochodzimy już do końca i znowu wbijamy się tutaj w to oczko poprzednie od tyłu do przodu. Zaplatamy nasze oczko spuszczone z szydełka, przeciągamy przez robótkę, zostawiamy znowu luzem szydełko, tu mamy oczko i wbijamy się tak jak poprzednio, tak jak jest łączenie. Tak jak jest łączenie. O. Pobieramy sznurek, przeciągamy. Mamy oczko na szydełku, teraz musimy nałożyć to nasze spuszczone oczko. Pobieramy sznurek i przeciągamy przez dwa oczka, które są na szydełku. I przechodzimy do kolejnego rzędu i w kolejnym rzędzie robimy 2, 1, 1. I w ten sposób robimy, aż ta nasza podstawa będzie wystarczająca. Jeżeli uznacie tutaj, że jest ta podstawa wystarczająca, to możecie robić teraz w każdym oczku po jednym półsłupku. Oczywiście należy pamiętać o tym, żeby w odpowiednim miejscu się wbijać, czyli znowu wbijamy się dokładnie między dwoma słupkami. Ja już teraz nie będę dodawać tych oczek, tylko w każdym będę robiła po jednym półsłupku. Czyli tu jest raz i tak po jednym dodajemy do końca rzędu.
Zaczną się nam tworzyć, jeżeli nie będziemy dodawać dodatkowych półsłupków, będą nam się tworzyć już ścianki naszej robótki, jeżeli to miałby być koszyczek. Jeżeli to miałaby być podkładka, to oczywiście musimy zachować tą sekwencję i z każdym rzędem dodawać po jednym półsłupku więcej, czyli tak jak mówiłam, 2, 1, 1, 3, 1, 1, 2 i później 3 pojedyncze, 2, później 4 pojedyncze. Ale my to zrobimy w formie koszyczka. Ja już, powiedzmy, na potrzeby tego filmiku już skończyłam. Jeżeli chcecie wyższy koszyczek, to oczywiście robicie więcej rzędów, tak jak Wam pasuje. Tu można sobie ten środek ściągnąć. Generalnie prezentuje się on w ten sposób. Ten ścieg tkany, gdzie układają się takie literki V.